Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przez cały dzień będziemy jeść w najgorzej ocenianych restauracjach. Jest godzinka 10, więc idealna pora na śniadanie. I idziemy do restauracji, która nazywa się Na Dzień Dobry. Zobaczymy, czy będzie taki dobry, ponieważ oceny nie wszystkie są takie przychylne, jak mogłoby się chcieć. No i widzę tutaj po opiniach, że niektórzy piszą na przykład, że to jest idealne miejsce na śniadanie w innym wydaniu. W cenie 39 zł o to sobie jecie i pijecie do woli. Okej, czyli to jest chyba tak, że się tam wchodzi, kupujecie jedno wejście i jesz.
No szwedzki stół.
Szwedzki stół, no. Kał z dużym potencjałem, jedzenie bardzo dobre, lokal ładny, czysty. Miejsce poprawne, ale nic szczególnego. Miejsce fajne, ale obsługa do zmiany. Dobra, lecimy sprawdzić. Już jesteśmy po tym śniadanku i powiem wam, że było ono no takie zwyczajne. Tutaj mogę zrelować z jedną z opinii, która została napisana na Google. No bo było to po prostu takie przeciętne hotelowe śniadanie. Nie było tam nic specjalnego, ja zjadłam tylko w sobie tego gofra. Smakował, jakby już po prostu chwilę tam stał. Ale też nie podejrzewam, że był jakiś nieświeży czy coś takiego, tylko po prostu pewnie ktoś go zrobił z samego rana, jak się restauracja otworzyła. No i on tak sobie tutaj leżakował przez te 2 czy 3 godziny. Miałam w ogóle mega ochotę na płatki z mlekiem.
Co tu można w sumie zepsuć?
No i kurde, nie byłam w stanie ich zjeść, były serio niedobre.
Dziwne te płatki.
Nie wiem, czy to kwestia płatków, no mleko nie smakowało, jakby było zepsute, raczej mleko było spoko, ale wiecie, spodziewałam się takich czekoladowych kulek jak Nesquiki i to pewnie były jakieś po prostu takie, nie wiem, tanie zamienniki. Oceniam tą miejscówkę tak na taką bardzo przeciętną. Wiesz, zapłacisz 45 zł i jesz, ile chcesz.
No tak, ale to ogólnie tak działa, Marta, że o, płacisz tylko tyle, ale możesz zjeść wszystko. A nie zjesz wszystkiego, nie?
No też w sumie racja, no zjadłam dwa gofry i wypiłam kawę i czułam się najedzona, nie? Taka zasycona, więc no dwa gofry i kawa nie były warte moim zdaniem 45 zł. Ale wiem, że jakbyśmy poszli do takiej normalnej śniadaniowni, do jakiejś restauracji i wzięłabym jakieś sobie danie, to też prawdopodobnie zapłaciłabym tyle samo, nie? Kochani, jesteśmy na kolejnej miejscówie i teraz zjemy sobie w takiej restauracji, wiecie, takiej zwykłej obiadowej. No i obczaiłam, że na Google jak się okazuje, jest tutaj najgorzej oceniana restauracja, taka obiadowa. Jest to Chopin Restaurant i ma 2,9 gwiazdki. Ale z tego, co widzę tutaj po opiniach, to tutaj pan Bartłomiej pisze, że doskonały żurek w chlebie, fenomenalny tatar. Bardzo się cieszę, że nie sprawdziłam oceny, zanim się tam wybrałem. Miejsce zdecydowanie nie zasługuje na tak niską notę, więc sprawdzimy to. Ogólnie pierwsze, co tutaj mi się nie podoba i pewnie za to ludzie dają niskie gwiazdki, to są strasznie wysokie ceny, no ale jesteśmy na rynku w Krakowie. Tutaj ceny niestety są takie duże, ale na przykład za żurek w chlebie, za zupę zapłacicie tutaj 45 zł. I dokładnie za taką samą cenę jest makaron, penne z kurczakiem, z suszonymi pomidorami w sosie śmietanowym. I ja myślę, że ja zamówię to. Bardzo lubię makarony, więc idealnie będziemy mogli tutaj sprawdzić, czy po prostu Są dobre. I wystawimy tutaj też ocenę na filmie. Kochani, czekamy już trochę czasu, <laughs> więc stwierdziłam, że sprawdzimy, ile czasu przyniosą nam jedzonko. Klikam start. Prawda, już siedzimy tutaj kilka minut, ale jak będzie 8 minut...
A 4 plus 4 to już jest 8, czyli 10.
Muszę wam powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda ten makaronik, ale wydaje mi się, że zawsze jak po prostu jest makaron i się da coś od góry, jakiś ser czy jakieś bazylię czy coś takiego, to zawsze ten makaron wygląda 100 razy lepiej niż normalnie. Zobaczymy, czy też tak ładnie smakuje. To jest pesto bazyliowe. Smakuje dokładnie jak takie pesto z Biedronki, które <laughs> często kupuję. Jedyne co, to trochę chyba bym dosoliła sos, ale ja lubię zawsze mocno przyprawione, ale serio? Bardzo dobre. Nie no, moim zdaniem makaronik bardzo dobry. Jakby ocena nie jest tutaj adekwatna. Nie wiem też, jak smakują inne dania, ale jeżeli chodzi o ten makaron, to mogę wam polecić. Jest bardzo dobry. Ceny trochę są tutaj <laughs> niefajne, ale wiadomo, to rynek Kraków. Nie ma co narzekać, piękne widoki. No, oceniam ten makaronik na bardzo dobry w skali smaku. I zaraz się widzimy w kolejnym miejscu. Ogólnie już wiem, dlaczego ta restauracja ma tak słabe oceny, bo miałam właśnie taką dosyć dziwną sytuację, kiedy przyszło do płacenia rachunku. Pani do mnie podeszła, powiedziała, że kwota jest taka i taka i że oni mają wliczony serwis i czy ja jestem z tym okej. No i powiedziałam, że no tak, no bo co miałam powiedzieć, jakby postawiła mnie przed faktem dokonanym, mimo że wcześniej w ogóle nie było o tym żadnej wzmianki i na paragonie zapłaciłam i na paragonie było napisane, że napiwek jest dobrowolny, jeżeli nie chcesz płacić, to tam, że zgłoś obsłudze czy coś takiego. No ale jak masz zgłosić obsłudze, jak już przynosisz rachunek i pani mówi, tutaj jest wliczony napiwek dla mnie, czy pani jest z tym okej? No co miałam powiedzieć, nie? Jakby no dobra, no napiwek się powinno zostawiać, raczej zawsze staram się zostawiać, jak mam jakąś gotówkę, ale trochę słabo, że zostałam postawiona przed faktem dokonanym i trochę mi się to nie podobało po prostu.
A jak duży ten serwis na przykład?
12%. No. I jak już zjedliśmy sobie obiadek, to fajnie byłoby wypić sobie jakąś kawkę, zjeść deserek. Zawsze na deser jest oddzielny żołądek, więc mimo że jestem najedzona po tym makaronie, bo serio był całkiem smaczny, to zawsze miejsce na jakiegoś, <laughs> chciałabym powiedzieć jakiegoś lodzika, ale to będzie bardzo źle pewnie <laughs> skomentowane, więc miejsce na jakieś, nie wiem, więc miejsce na jakieś dobre ciasteczko zawsze się znajdzie.
To nie opener, Marta.
No i jesteśmy też na rynku. W ogóle rynek krakowski to chyba się złą sławą cieszy, jeżeli chodzi o oceny restauracji. I tutaj już jest naprawdę grubo, ponieważ jesteśmy w jakiejś kawiarni, w restauracji, która nazywa się Noworolski. I tutaj w ogóle śmieliśmy się, bo tutaj jest napis na drzwiach kawiarnia Noworolski i jest taki wielki napis restauracji i takimi małymi literami o charakterze zbliżonym do restauracji. No ale słuchajcie, tutaj jest grubo, ponieważ tutaj jest ocena 2,4 i jest aż 1107 ocen i komentarze są bardzo nieprzychylne. Niestety duże nie dla tego miejsca, od początku wszystko szło w złym kierunku, nie zostałam przywitana w żaden sposób, obrzydliwa karta menu, która swoim wyglądem odrzuca człowieka na dzień dobry i tutaj w sumie też obrys jest taki Średnio czysty. Nieskromny ubiór pani kelnerki, obskurna toaleta oraz brak możliwości zapłaty kartą. Ujujuj, mam nadzieję, że będzie możliwość zapłaty kartą, ponieważ nie mam ze sobą gotówki. Kolejna osoba tutaj pisze też, że rozczarowanie totalne. Kelner dał nam karty, powiedział, że nie można płacić kartą. Klimatu i znakomitej lokalizacji to miejsce nie reprezentuje nic. Te tiramisu totalnie bez smaku, jakieś dziwne kremy, które smakują jak roztopiony wosk. Dobra.
Co sądzisz o wielkich deserach lodowych?
Sądzę, że super opcja. No faktycznie to menu nie jest zbyt ładne. Takie stare jest, mogliby zainwestować w coś nowszego. To jest za mocne. Musimy <laughs> wziąć. Ej, czuję się jakby, wiesz, jak jeździłam z rodzicami nad morze kiedyś i to były takie deserki właśnie, jak chodziliśmy na kawkę.
Ja bym był ciekaw bardzo, jak na przykład masz tam taką myszkę, to jak wygląda w rzeczywistości, czy byś prezentowało tak jak na zdjęciu, <laughs> czy by była jakaś taka, wiesz, abominacja.
Czekaj, pokażę. Szarlotka 30, a szarlotka na ciepło 32. Co to za różnica, czy podgrzejesz to w mikrofali, czy nie? Już nie no, za prąd też się płaci. Dobra, ja wezmę to pesto. Okej, no to macie tutaj porównanie tego, co było w menu i to, co dostałam. Ogólnie ja nie wiem, kiedy ktoś zrobił te lody, że one zdążyły się już aż tak roztopić. Co to jest w ogóle? Jakieś kamyszki?
Parmezan.
<laughs> Nie do wiary, że to kosztuje 40 zł. Roztopiony lód. Nawet nie wygląda jak spaghetti, bo jest tak roztopiony. Roztopiony lód, bita śmietana w sprayu, trochę borówek. To coś. Co to jest? Ej, to kwaśne jest takie. To są malinki.
To są z maliny kawałki, no.
No dobra, postarali się, że chociaż maliny rozdzielili na ziarenka. W życiu bym nie dała za to 40 zł. Mega. Deser lodowy. Nie no, wygląd tragiczny. Ja muszę zrobić takie, wiesz, kategorie. Wygląd jedzenia. I tam na przykład w tamtej restauracji wygląd jedzenia był ładny, a tutaj? No co to jest? To wygląda, jakby ktoś wziął lody i takie rozpaćkał. Czy wygląda to jak spaghetti?
A smakuje jak spaghetti?
Mam nadzieję, że w kolejnym miejscu będzie lepiej. Przypomniało mi się, że ja nie włączyłam stopera. <laughs> Już godziny 15.
Szczerze mega słabo.
Właśnie sobie tutaj wychodzimy z George'em i patrzymy. Kotlet schabowy, ziemniaki plus piwo gratis. Kosztuje 54 zł, czyli 14 zł więcej niż bita śmietana z lodami, bo dosłownie dostaliśmy bitą śmietanę z lodami, a nie lody z bitą śmietaną. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na ostatniej miejscu. Stwierdziłam, że fajnie byłoby sobie zjeść nie w takiej normalnej restauracji, tylko wiecie, zjeść taką chamską pizzę na kolację, tak jak czasem sobie robicie cheat weekend na przykład i zamawiać pizzę, to ja dzisiaj też chcę zjeść sobie pizzę na kolację. No i jesteśmy w galerii i jesteśmy pod Pizza Cezar. I już wam czytam, jakie to są opinie, bo też są grube. Są chyba jeszcze grubsze niż niż to pod tą kawiarnią. Witam, jadłem dzisiaj z rodziną pizzę, która była tak niedobra, ciasto suche, spalone, bez smaku, stoliki brudne, nie polecam tej pizzerii. No i jest tu trochę brudek. <laughs> Tu ktoś dał jakieś mega mocne zdjęcie pizzy. Ktoś napisał, że zamówiliśmy pizzę quattro. Wygląd odpychający. Bardzo niedobra pizza, smakuje jakby ciasto było zrobione w piekarniku, ale reszta w mikrofalówce. O mój Boże, dobra. Sprawdźmy to cudo w takim razie. Proszę bardzo, tak wygląda moja pizza salami. Proszę zobaczyć.
Wygląda jak ta z automatu w Warszawie.
Ej, faktycznie. I właśnie chciałam powiedzieć, że sobie wygląda jak taka typowa mrożona pizza, nie? Z opakowania. Ale widziałam, jak tam pan robi to ciasto, nie? Tam sobie rozgniatał w rączkach, więc wydaje mi się, że raczej nie jest to mrożonka. Sprawdźmy to. Jak krzywo w ogóle pokrojona. Tutaj taki malutki kawałeczek, tutaj taki duży. Ale dobrze, już nie czepiajmy się aż takich szczegółów.
Ser się ciągnie klasyk.
Twarda strasznie. No nie jest jakaś tragiczna. No wiadomo, nie jest to pizza życia. Nie jest to najlepsza pizza, jaką jadłam, ale spoko, ser się ciągnie, tłusta, fajna. Ja lubię takie tłuste pizze. Dobra, dupka nie jest taka dobra. Oceniłabym ją na taką bardzo przeciętną pizzę i tyle.
Pragnę zauważyć, że tu salami jest nawet pod serem.
Serio?
Przynajmniej u mnie tak się trafiło. Spotkałem się z takimi pizzeriami, gdzie jakby ser był na składniki. Ale ogółem, jakbyście mieli, nie wiem, gdzieś byli nad morzem albo w takiej turystycznej miejscowości, jest jakaś knajpa na plaży i to sprzedają taką byle jaką pizzę z takiej budki, no to to jest taka pizza, nie? No jakby nie jest to wybitna pizza, ale zatruć się nią nie zatrujecie, chyba. To chyba się nią nie zatrujecie.
<laughs>
Trochę droga tylko jak na taką jakość, bo 30 zł to kosztowało.
29 cm chyba?
26. To pizza neapolitańska w Krakowie się kupi pizzę neapolitańską, która jest większa, która kosztuje też 30 zł.
26 to jeszcze drożej.
Jakąś margaritę zwykłą kupicie, a będzie dużo lepsza. Także to jest największy minus, że jest taka droga, ale tak to nie ma tragedii.
Zgadzam się. Dobra, moi drodzy, szybkie podsumowanie dzisiejszych restauracji. W skali jedzenia, no to na pierwszym miejscu na pewno restauracja obiadowa z rynku, tam gdzie jadłam ten makaron, był naprawdę bardzo dobry, ale tam mieliśmy tą taką dziwną sytuację z tym napiwkiem, który został mi jakby wmuszony, żebym go zapłaciła. Mam wrażenie, że od tej afery z Karolem Pieszko teraz trzeba uważać na takie rzeczy, jak się mówi, więc jakby co, to ja nie mam nic przeciwko temu, żeby zostawiać napiwki. Ja zawsze staram się zostawiać napiwek, jak mam jakąś gotówkę czy coś, ale wolałabym to po prostu zrobić w swoim zakresie, nie? Jakby wiecie, o co chodzi, a nie, że ktoś do mnie podchodzi i mówi: musisz zapłacić 12% napiwku. Nara. Potem myślę, że tak ex aequo byłaby ta pizza i to śniadanie. I na trzecim miejscu, tym ostatnim najgorszym, będzie deser lodowy. W sumie to była bita śmietana z odrobiną lodów. 40 zł za kupę po prostu bitej śmietany i lodów. Uważam, że totalnie nie było warte swojej ceny, nie było warte tego smaku. No, na śniadaniu nas wywalili z kamerą, <laughs> więc no ale dobra, to jakby nie można też ich jakoś winić. To są moje oceny. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, zostawiajcie Zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrypcje, żeby być na bieżąco, a tutaj macie listę kilku ostatnich osób, które zasubskrybowała mój kanał, także subskrybujcie, bo może w kolejnym odcinku się tu znajdziesz. A ja się już z wami żegnam i do kolejnych filmów. Pa!